Oczywiście chodzi nam tylko i wyłącznie o owoc.
Już tak przyzwyczajam, wiesz.
Spoiler.
Już nie może. W związku z...
Nie mogę. Puszczam z torbami.
<laughs> Dzień doberek, moi drodzy!
Dzień dobry, witajcie w tej mroźnej górze.
Witajcie, słuchajcie, zima nie odpuszcza. No to idziemy dzisiaj zjeść coś fajnego. Mam nadzieję, kuchnia z nalotami hiszpańskimi.
Hiszpańskiego.
Właściwie to my tu od dziesięciu lat chodzimy.
Jak dziesięciu, od piętnastu.
Bardzo rzadko ostatnio. No nie przesadzaj, ale może akurat dzisiaj coś odkryjemy ciekawego, bo byliśmy tu ostatnio na lunchu. Jak chcecie, to sobie obejrzyjcie odcinek, a dzisiaj coś z normalnej karty. No to co, Es La Passion, Zielona Góra, na Lisowskiego zapraszamy.
Zapraszamy.
Moi drodzy, mamy przystawki. Wzięliśmy sobie taki przegląd, żebyście wy też mieli możliwość zobaczenia, co tutaj można zjeść. Flagowe danie to jest paella i ją tutaj trzeba zjeść, a oprócz tego mamy też inną formę owoców morza, no i tapasy, bo skoro jesteśmy w hiszpańskiej restauracji, no to fajnie by było zjeść tapasy.
Tapasy są podstawą hiszpańskiej restauracji.
No to uwaga, bierzemy pierwszy tapas.
Smacznego tapasa.
Grzanka z pastą z bakłażana, z granatem i oliwą z oliwek.
Oczywiście chodzi nam tylko i wyłącznie o owoc. Jakaś gorąca ta grzanka.
Mocno gorąca, tak. Taka se w sumie. Czuć czosnek, bakłażana i oliwę, to się zgadza, ale jakaś porywająca to ona nie jest.
Cholernie gorąca.
No to co gorąca, to dobra, no. Ale jakaś nie taka, no co.
Z miodem jest.
Tak, o, mia-, miał być miód.
No.
Tak, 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 tak. No taka poprawna. Ale nic zachwycającego.
Jadłem lepsze.
Krokiety z szynką serrano, moi drodzy, to jest taki hicior, jeżeli chodzi o Hiszpanię. Myślę, że to trzeba spróbować.
I do tego sosik rozumiem, że na ostro.
No na ostro. No nie wiem, czy to jest ten sam sos, co do ziemniaków.
Zobaczymy.
O, dobrze. Powinien być w środku taki a la beszamel, czyli one powinny być płynne.
Mhm. Beszamel jest. No bo cholernie gorące.
Sos jest ostry.
Ostry.
To jest taki majonez połączony właśnie z ostrością.
Tak, poczułem. Właśnie trochę tłustawe, nie? W Hiszpanii nie jest chyba takie tłuste.
Jakbyśmy w Hiszpanii nie były takie tłuste. Mhm. Ale poprawne, znowu poprawne. To nie jest znowu jakieś wybitne, poprawne. Fajny ten sos jest, bo on jednak tutaj pomaga w tym, w tym tłuszczu, chociaż on też jest tłusty, ale chociaż tego ostrego trochę.
W tym tłuszczu. Ale, ale jest dosyć ostry.
No. No i jeszcze oczywiście hit hiszpański, czyli ziemniaki patatas bravas. Też powinny być ostre z ostrym sosem.
Mm-mm.
Nie są z ostrym sosem?
Mm-mm.
To zaraz sprawdzę. To jest sam majonez po prostu, tak?
Ten wygląda na jogurtowy bardziej.
Nie, to jest aglio olio chyba, takie wiesz, majonez.
Wezmę.
Znowu bardzo tłusta pozycja. Nie, to w Hiszpanii te ziemniaki są ostre, są podawane na ostro.
Z tym ostrym sosem.
Z tym, to jest sos do tego.
No.
Uważam, że z tym sosem byłoby to lepsze.
Poczekaj. Przetestuję.
A sam zie-, o, no właśnie, i zobaczysz, czy ci się ten smak taki odtworzy hiszpański, bo mi się wydaje, że to powinno być z tym sosem podawane.
Uważaj, bo gdzieś tam. No.
Ale znowu są tłuste i mało tego, to nie jest taki zdrowy tłuszcz. Trochę mi się ta madara przypomina, czyli taki smak y, niezdrowego tłuszczu.
Jak nie widzieliście odcinka, to oglądnijcie.
No tutaj jest bardzo podobna taka, no taki przebija taka frytura nieciekawa. No i a jeszcze ta zupka.
Zabieram się teraz za tą zupę.
Zupa jest baskijska. Z kraju Basków. O, bardzo dobra.
Pomidorowa.
Świetny pomidorowy smak, lekko ostra. Teraz ciekawe jak te krewetki i tak dalej.
Powinno mi się smakować, spróbuj.
Tak? A to takie pode mnie.
Mhm.
Mule są też, oprócz krewetek.
Miało być jeszcze ryby jakieś. O, są tu ryby chyba. Czy to kalmar jest? Nie, to jest chyba ryba.
Nie, kalmar jest też tam pod spodem.
Dlaczego?
Pietruszka, czosnek, pomidory. No to się zgadza, tylko dla mnie za chłodne.
No,
Nie?
nie zdążyłem powiedzieć.
Tamte rzeczy są za gorące, a to jest z kolei za chłodne. <laughs> No.
Tapasy są gorące, a to jest takie.
Ale to jest najlepsza pozycja na razie, ta zupa, moim zdaniem.
Gdyby była bardziej ciepła, byłaby jeszcze lepsza.
Tak, to prawda. I trochę może bardziej pikantna. Nie wiem, ja tak ostatnio coś wszystko, że za mało ostre.
Ciekawe czemu.
Już tak przyzwyczajam, wiesz.
Spoiler.
Moi drodzy, flagowe danie tej restauracji. Coś, na co my tu przychodziliśmy te lata temu. Jak tutaj jeszcze nic nie było. Pachnie wędzoną papryką, to jest na duży plus. Paella z owocami morza, bo taką Pawełek najlepiej lubi. Jest groszek, są pomidory. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jedną chyba, to jest krewetka czy langustynka?
Wiesz co, krewetka to ja już jedną wziąłem, a to jest krewetka jeszcze jakaś inna. To jest krewetka taka w całości ze skorupą, ale są też krewetki osobno.
Krewetka na górze. No.
Tutaj zawsze były w tej paei e, tak, ośmiorniczki, ale coś nie widzę jakoś ośmiorniczek.
Nie ma tym razem, nie ma. Ale wygląda na pomidorową.
Zawsze były takie, takie fajne ośmiorniczki były.
Jest papryka, pięćdziesiąt sześć złotych. Uważam, że cena dobra, ale zobaczymy, jak to smakuje. O, prosto z pieca pewnie. No, kalmarek mięciutki. Ja sobie jeszcze spróbuję. Oj, to jest chyba taka krewetka właśnie w stylu pawełkowym.
No tak, jakiej nie lubisz.
No właśnie, <laughs> ta, ta w zupie była lepsza. Mm. A paella bardzo dobra, taka hisz-, naprawdę hiszpańska. Nie? Taką jedliśmy ostatnio w Alicante. Myślę, że taką paellę też byście mogli yy, zjeść w Hiszpanii.
Tylko że w Hiszpanii byłaby jeszcze tak fajnie przypieczona na górze z chrupiącym ryżem.
Przypieczona na górze, bo ona najczęściej jest tak, na górze jeszcze.
Takie są hiszpańskie. To jest taka polska wersja, ale smakowo jest bardzo dobra.
Ale ta jest aromatyczna bardzo. No.
Krewetki bardzo dobrze zrobione w punkt, takie jak powinny być, jakich nie lubisz.
Tak, kalmar miękki, mule też miękkie. Więc wszystko się tutaj zgadza. Szkoda, że nie ma ośmiorniczek albo ryby, bo dzięki temu byłaby bogatsza, ale ogólnie smak super.
No.
Rozmawialiśmy też z Pawełkiem, że zupa rybna z owocami morza miała dość dużo wkładki i ona kosztowała coś ponad trzydzieści złotych, więc też nam się wydaje, że cena bardzo dobra.
Tak, i była dobra.
No.
Więc jak ktoś lubi zupę rybną, jak ktoś lubi paellę, Z owocami morza jedno i drugie.
No i ceny nie są jakieś przesadzone. No.
Tak.
Jedyne, co było przesadzone w karcie, to był kubełek owoców morza czy garnuszek. To nam się wydawało, że to drogie, bo to stówę kosztowało prawie, dziewięćdziesiąt pięć złotych.
dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć złotych, ale nie wiemy, ile tego było.
Ale może tego było dużo.
Może tego było bardzo dużo, tego nie wiemy.
No, dlatego no to jest super. Nie wiem, czy na dwóch, bo dosyć mała porcja, nie?
Ja wiem, czy mała?
Tak? Jak mamy przystawki, to spokojnie na dwóch można.
Jak, jak zjecie zupę, to połowa tej paei wystarczy.
A no właśnie, no. No tak, to, to tak.
Po zupie i po tej ta paella.
To tak, no. Moi drodzy, pączuśki. Ponieważ chcieliśmy wziąć krem kataloński, ale Paweł już nie może. W związku z tym wzięliśmy coś na podziałkę dla trójki.
Nie mogę.
Yy, hiszpańskie pączki z kremem śmietanowym, koglem, moglem i karmelizowaną gruszką. Gruszka chyba nie jest karmelizowana. Jadłeś już tego pączka?
Ja, ja już zjadłem całość.
Jak te pączki?
Takie niespotykane danie, połączenie.
Mmm, ojej.
Byliśmy tyle razy w Hiszpanii, nigdy takiego nie jedliśmy.
Jakby ziołowe? Ale no takie tłuste.
Jedz ze wszystkim, to nie będzie tłuste.
Dobre to jest.
Dobra.
Coś takiego innego, niespotykanego. Rzeczywiście, byliśmy tyle razy w Hiszpanii, jakoś na takie pączuśki żeśmy nie trafili. Ale nazwa brzmiała y, po hiszpańsku, więc to jest raczej hiszpańskie danie. Ten kogiel mogiel to ledwo wyczuwalny, nie? Malutko jego jest. Dobra, dla ludzi, co lubią pączki, bo fajne połączenie, bo pączki są ciepłe i leżą na zimnym kremie. Super.
Moi drodzy, wyszliśmy.
No i cóż, polecasz?
A co mam polecać?
No, przyjście tutaj i zjedzenie czegoś.
No ba, oczywiście. Jak zwykle.
Najbardziej te rzeczy z owocami morza, czyli zupka i paella rewelacyjne.
Deser też całkiem niczego sobie.
Jak nie lubicie tłuszczu, to nie bierzcie tych przystawek, co my braliśmy. Yy, dosyć tłuste, tak.
Tak, to są były dosyć tłuste te wszystkie. Wszystkie.
Ale co ważne właśnie to, co Paweł powiedział, że w Hiszpanii nawet jak takie są z głębokiego tłuszczu, to one takie nie są przesycone. To chyba jakiś błąd w sztuce był na zasadzie chyba na za zimny olej po prostu zostało to wrzucone.
Chociaż były bardzo gorące.
Tak. No cóż, trzysta
dwadzieścia dwa złote.
dwadzieścia dwa. Słuchajcie, ja już ostatnio tak patrzę, w każdej knajpie płacimy trzysta złotych.
Ale nie wiem, czy pokazywaliśmy to, co Mati jadł.
To już jest po prostu żenada.
No ale to jest trzy osoby, no to jest po stówce na osobę.
Ale sushi kosztuje tyle, co taka restauracja?
Tak, bo to jest hiszpańska restauracja, to nie są przelewki.
No to może, no jakbyśmy na kotleta schabowego poszli z ziemniakami, to może inaczej by to wyglądało.
No, tak, tak, tak. Poza tym myśmy tego całą masę wzięli, no to by nie mówić.
Nie wiem, jak to jest u was. Dajcie znać, czy u was w mieście, jak idziecie do knajpy, to też trzeba liczyć sto złotych na osobę. Ja mam wrażenie, że jest coraz drożej. Także nie, nie, niebawem to nas chyba... Nie wiem.
Puszczą z torbami.
<laughs> No, bo to my nagrywamy i chodzimy.
<laughs>
<laughs> Także, a wy, jak byliście w pasjonie albo coś byście zjedli z tego, co jedliśmy, to zapraszamy do komentowania, podbijajcie filmik i czekajcie na kolejne odcinki. Pa, pa!
Na razie, pa.